W tym rozdziale zajmiemy się jednym z najbardziej fascynujących pytań w psychologii. Kim jestem? Zbadamy tak zwane teorie ja, które próbują wyjaśnić, w jaki sposób postrzegamy samych siebie i tworzymy swoją tożsamość. Krótko mówiąc, dowiemy się, jak nasz wewnętrzny obraz samego siebie wpływa na nasze codzienne życie, relacje i decyzje. Omówimy kilka kluczowych pomysłów, krok po kroku, aby zbudować jasny i zrozumiały obraz. Główny wniosek, który poznamy, jest prosty. Sposób, w jaki myślimy o sobie, ma fundamentalne znaczenie dla naszego szczęścia, rozwoju i funkcjonowania w świecie. Zacznijmy od samych podstaw. Czym właściwie są teorie ja, nazywanego też z angielska self? Teorie te opisują wewnętrzny portret nas samych, który każdy z nas nosi w swojej głowie. To nasza osobista historia o tym, kim jesteśmy, w co wierzymy i co potrafimy. Ten wewnętrzny obraz, czyli nasze ja, nie jest tylko bierną opowieścią. On aktywnie wpływa na nasze myśli, emocje, a także na nasze codzienne zachowania. Psychologowie stworzyli różne modele, aby wyjaśnić, skąd się bierze i jak działa to ja. Przyjrzymy się teraz kilku najważniejszym z nich, aby zbudować pełniejszy obraz. Jako pierwszy warto wspomnieć o pionierze Williamie Jamesie, który dokonał prostego, ale kluczowego rozróżnienia. Powiedział on, że nasze ja ma dwie strony. Pierwsza strona to ja jako podmiot, czyli ta część nas, która myśli, czuje i działa w danej chwili. Druga strona to ja jako przedmiot, czyli obraz samego siebie, o którym myślimy i który analizujemy. To podstawowe rozróżnienie stało się punktem wyjścia dla wielu późniejszych teorii, które teraz omówimy. Kontynuując naszą podróż po teoriach ja, przejdziemy teraz do bardzo wpływowego psychologa Carla Rogersa i jego teorii fenomenologicznej. Jego pomysły są niezwykle praktyczne i pomagają zrozumieć, dlaczego czasami czujemy się dobrze ze sobą, a innym razem odczuwamy lęk i frustrację. Główny wniosek, który poznamy w tej części, jest następujący. Kluczem do zdrowia psychicznego jest harmonia między tym, kim jesteśmy naprawdę, a tym, kim chcielibyśmy być. Gdy ta harmonia istnieje, czujemy się dobrze. Gdy jej brakuje, pojawiają się problemy. Przyjrzyjmy się teraz bliżej, co to dokładnie oznacza. Carl Rogers uważał, że nasze ja jest centralnym punktem naszej osobowości i kształtuje się przez całe życie na podstawie naszych doświadczeń. Aby to lepiej zrozumieć, wprowadził dwa kluczowe pojęcia: ja realne oraz ja idealne. Zacznijmy od pierwszego. Czym jest ja realne? Ja realne to po prostu obraz tego, kim jesteśmy w tej chwili, z naszymi wszystkimi zaletami, wadami i cechami. To jest nasz autentyczny, obecny stan, to jak postrzegamy siebie tu i teraz. Drugie pojęcie to ja idealne. Jak sama nazwa wskazuje, ja idealne to nasza wizja tego, kim pragniemy się stać. To nasz wewnętrzny wzór do naśladowania. Odpowiedź na pytanie, jaka jest najlepsza wymarzona wersja mnie.
To nasze cele, aspiracje i wartości, do których dążymy. Teraz przejdźmy do najważniejszej części teorii Rogersa, czyli do relacji między tymi dwoma aspektami ja. Według niego zdrowa i szczęśliwa osoba to taka, u której ja realne jest bardzo bliskie ja idealnemu. Gdy to, kim jesteśmy, jest zgodne z tym, kim chcemy być, czujemy wewnętrzny spokój, spójność i autentyczność. Rogers nazwał ten stan kongruencją, czyli zgodnością. Jest to stan harmonii, który pozwala nam czuć się dobrze we własnej skórze. A co się dzieje, gdy jest odwrotnie? Jeśli istnieje duża przepaść między tym, kim jesteśmy, a naszym ideałem, pojawiają się negatywne emocje. Odczuwamy wtedy lęk, frustrację, a nasza samoocena spada. Dzieje się tak, ponieważ czujemy wewnętrzny konflikt. Czujemy, że nie spełniamy własnych oczekiwań i nie żyjemy w zgodzie ze sobą. Rogers nie tylko opisał ten problem, ale także wskazał, co pomaga nam osiągnąć harmonię. Podkreślał znaczenie dwóch kluczowych czynników. Pierwszy z nich to bezwarunkowa akceptacja. Oznacza to, że aby zdrowo się rozwijać, potrzebujemy czuć się akceptowani przez ważnych dla nas ludzi i przez samych siebie, tacy jacy jesteśmy, bez żadnych warunków. Taka akceptacja daje nam poczucie bezpieczeństwa i pozwala docenić nasze ja realne. Drugim ważnym czynnikiem jest naturalna ludzka tendencja do samorealizacji. Rogers wierzył, że każdy z nas ma wrodzony pęd do rozwijania swojego potencjału, do wzrostu i stawania się najlepszą wersją siebie. Ta wewnętrzna siła pcha nas naturalnie w kierunku naszego ja idealnego. Podsumowując, teoria Carla Rogersa uczy nas, że dobre samopoczucie zależy od spójności między naszym prawdziwym ja a naszymi ideałami. Jak już powiedzieliśmy, im mniejsza jest ta luka, tym lepiej się czujemy. Kluczem do zmniejszenia tej luki jest po pierwsze akceptacja siebie, a po drugie podążanie za naturalną potrzebą rozwoju i samorealizacji. Wracamy do naszej podróży po teoriach ja. W poprzednich częściach omówiliśmy ogólne pojęcie tożsamości oraz teorię Carla Rogersa, która skupiała się na harmonii między naszym prawdziwym a idealnym ja. Teraz cofniemy się w czasie do absolutnych podstaw, do myśliciela, którego pomysły stały się fundamentem dla niemal wszystkich późniejszych teorii ja. W tej części poznamy pionierską koncepcję Williama Jamesa. Główny wniosek, który z niej płynie, jest prosty, ale niezwykle ważny. Nasze ja ma dwie różne strony. Jesteśmy jednocześnie podmiotem, który doświadcza świata, i przedmiotem, który jest przez nas samych obserwowany i analizowany.
Zrozumienie tego podziału to klucz do zrozumienia, jak budujemy obraz samych siebie. Zacznijmy od tego fundamentalnego rozróżnienia, które zaproponował William James. Podzielił on nasze ja na dwie części, które nazwał po angielsku I oraz me. Pierwsza część to ja poznawcze, czyli to I. Można to sobie wyobrazić jako wewnętrznego narratora lub aktora na scenie życia. To jest ta część nas, która myśli, czuje, działa i doświadcza świata w każdej chwili. To jest ten ktoś w naszej głowie, kto właśnie teraz słucha tych słów i przetwarza ich znaczenie. Jest to czysty podmiot, strumień świadomości. Druga część to ja jako przedmiot, czyli to me. To jest z kolei nasz obraz samego siebie. To wszystko, co myślimy na swój temat, gdy kierujemy uwagę do wewnątrz. To jest odpowiedź na pytanie, kim jestem. Jeśli ja poznawcze jest aktorem, to ja jako przedmiot jest postacią, którą ten aktor odgrywa i którą my sami obserwujemy i oceniamy. Jest to nasza tożsamość jako obiekt naszej własnej refleksji. Powtórzmy to jeszcze raz, aby dobrze to utrwalić. Ja poznawcze to ten, kto działa i myśli. Ja jako przedmiot to to, o czym myślimy, kiedy myślimy o sobie. To proste rozróżnienie było rewolucyjne, ponieważ pokazało, że człowiek może być jednocześnie obserwatorem i obiektem własnych doświadczeń. Ale William James na tym nie poprzestał. Stwierdził, że ten nasz obraz samego siebie, czyli ja jako przedmiot, składa się z trzech różnych warstw. Przyjrzyjmy się im teraz po kolei. Pierwsza warstwa to ja materialne. Jest to najbardziej zewnętrzna część naszej tożsamości. Obejmuje ona nie tylko nasze ciało, ale także wszystko to, co uważamy za nasze. To mogą być nasze ubrania, nasz dom, samochód, a nawet nasi bliscy, rodzina i przyjaciele. James uważał, że nasza tożsamość jest silnie związana z tymi materialnymi i fizycznymi aspektami naszego życia. Druga warstwa, nieco głębsza, to ja społeczne. Jest to nasz wizerunek w oczach innych ludzi i role, jakie pełnimy w społeczeństwie. Co ciekawe, James twierdził, że mamy wiele różnych ja społecznych. Inaczej postrzegamy siebie w pracy, inaczej w gronie przyjaciół, a jeszcze inaczej w rodzinie. Każda z tych ról i każdy z tych wizerunków tworzy oddzielne ja społeczne. Trzecia i ostatnia warstwa, najgłębsza i najbardziej osobista, to ja duchowe. Nie chodzi tu wyłącznie o religię. Ja duchowe to nasze wewnętrzne życie, nasze wartości, przekonania, sumienie, a także nasze myśli, uczucia i ambicje. To jest rdzeń naszej tożsamości, to, kim jesteśmy w głębi duszy, nawet jeśli nie dzielimy się tym z innymi. Podsumowując, teoria Williama Jamesa dała nam niezwykle użyteczne narzędzia do myślenia o sobie. Jak powiedzieliśmy na początku, kluczowy jest podział na ja jako podmiot, który myśli, oraz ja jako przedmiot naszych myśli. Ten przedmiot, czyli nasz obraz siebie, składa się z trzech części: materialnej, społecznej i duchowej.
Ten pionierski model otworzył drogę do zrozumienia złożoności ludzkiej tożsamości i wpłynął na wszystkich psychologów, którzy po nim badali naturę ja. W poprzednich rozdziałach poznaliśmy humanistyczne i klasyczne teorie ja. Teraz spojrzymy na to zagadnienie z zupełnie innej perspektywy, perspektywy psychoanalitycznej, a konkretnie na pomysły Heinza Kohuta. Jego teoria dostarcza fascynującej odpowiedzi na pytanie, dlaczego niektórzy ludzie mają stabilne poczucie własnej wartości, a inni przez całe życie go poszukują. Główny wniosek, który poznamy, jest następujący. Zdrowe i silne ja rodzi się w dzieciństwie dzięki empatycznym relacjom z rodzicami. Jeśli tej empatii zabraknie, może to prowadzić do poważnych problemów, takich jak narcyzm. Przyjrzyjmy się teraz krok po kroku, jak według Kohuta wygląda ten proces. Kohut zaczyna od fundamentalnej obserwacji. Każde dziecko ma coś, co nazwał potrzebami narcystycznymi. Nie należy tego mylić z narcyzmem jako wadą. To jest naturalna i zdrowa potrzeba bycia w centrum uwagi, bycia podziwianym i akceptowanym przez najważniejsze osoby, czyli rodziców. Można to porównać do rośliny, która potrzebuje słońca do wzrostu. Tak samo rozwijające się ja dziecka potrzebuje ciepła i podziwu, aby stać się silne i stabilne. I tu właśnie kluczową rolę odgrywa empatia rodziców. Kiedy rodzice z empatią reagują na dziecko, akceptują je i odzwierciedlają jego poczucie wyjątkowości, pomagają mu zaspokoić te naturalne potrzeby. Działają jak lustro, w którym dziecko może zobaczyć swoje pozytywne odbicie i poczuć się wartościowe. Jeśli ten proces przebiega prawidłowo, w dziecku kształtuje się zdrowe i zrównoważone ja, które według Kohuta składa się z dwóch kluczowych części. Pierwsza część to tak zwane ja grandiozalne. To wewnętrzne, głębokie przekonanie o własnej wartości i wyjątkowości, które staje się fundamentem zdrowej pewności siebie na całe życie. To nie jest arogancja, ale solidne poczucie jestem w porządku, jestem wartościowy. Druga część to ja idealne. Kształtuje się ono, gdy dziecko podziwia swoich rodziców i chce ich naśladować. Rodzice stają się dla niego wzorem do naśladowania, ideałem, który nadaje kierunek jego ambicjom i wartościom. A co się dzieje, gdy rodzicom brakuje empatii i akceptacji? Wtedy potrzeby narcystyczne dziecka nie zostają zaspokojone. Nie rozwija się w nim to zdrowe, grandiozalne ja. Taka osoba w dorosłym życiu odczuwa wewnętrzną pustkę i ma niestabilne poczucie własnej wartości. Przez całe życie desperacko poszukuje podziwu i uwagi od innych, aby wypełnić tę lukę z dzieciństwa. Według Kohuta to jest właśnie źródło problemów, takich jak narcystyczne zaburzenie osobowości. Podsumowując, teoria Heinza Kohuta pokazuje nam, jak kluczowe dla naszego rozwoju są wczesne relacje. Jak powiedzieliśmy na początku, stabilne poczucie własnej wartości buduje się na fundamencie empatii i akceptacji, których doświadczamy jako dzieci.
Dzięki temu rozwija się w nas zarówno zdrowe poczucie bycia wyjątkowym, jak i wzorce, do których dążymy. Brak tej wczesnej opieki emocjonalnej może pozostawić trwały ślad w naszej psychice. Hazel Markus i Paula Nurius nazwały to zjawisko możliwymi ja. Chodzi o wszystkie wyobrażenia na temat tego, kim możesz się stać w przyszłości. Mamy więc ja pozytywne, czyli tę wymarzoną wersję siebie, na przykład człowieka sukcesu, sportowca albo podróżnika. Ale mamy też ja negatywne, czyli ten czarny scenariusz, którego za wszelką cenę chcemy uniknąć. Na przykład wizję siebie jako osoby samotnej lub niespełnionej zawodowo. Najważniejsze jest to, że te wizje nie są tylko zwykłym fantazjowaniem. One działają jak potężny silnik motywacyjny. Marzenie o sukcesie pcha nas do działania, a strach przed porażką każe nam pracować ciężej, żeby jej uniknąć. W ten sposób nasze wyobrażenia o przyszłości kształtują to, co robimy tu i teraz. Kontynuujemy naszą eksplorację teorii ja, a w tej części przyjrzymy się ideom Erika Eriksona. Wcześniej mówiliśmy o tym, jak nasze ja funkcjonuje w teraźniejszości albo jak kształtuje się we wczesnym dzieciństwie. Erikson proponuje zupełnie inne spojrzenie, które obejmuje całą naszą życiową podróż. Główny wniosek, który poznamy w tej części, jest następujący. Nasza tożsamość nie jest czymś, co po prostu mamy, ale czymś, co budujemy krok po kroku przez całe życie, przechodząc przez serię naturalnych kryzysów rozwojowych. Najważniejszy z tych kryzysów ma miejsce w okresie dojrzewania i to od jego rozwiązania zależy, czy znajdziemy swoje miejsce w świecie, czy będziemy czuć się zagubieni. Przyjrzyjmy się teraz bliżej tej koncepcji. Erikson rozszerzył ideę psychoanalizy, ale zamiast skupiać się głównie na dzieciństwie, stwierdził, że człowiek rozwija się przez całe swoje życie. Opisał on życie jako serię 8 etapów, od narodzin aż po starość. Co najważniejsze, na każdym z tych etapów stajemy przed specyficznym wyzwaniem, które Erikson nazwał kryzysem psychospołecznym. Słowo kryzys nie oznacza tu katastrofy. Jest to raczej naturalny punkt zwrotny, w którym musimy zmierzyć się z nowym zadaniem rozwojowym, aby pójść dalej jako zdrowsza i bardziej dojrzała osoba. Choć każdy etap jest ważny, Erikson podkreślał, że jeden z nich ma absolutnie kluczowe znaczenie dla kształtowania naszej tożsamości. Tym etapem jest okres dojrzewania, czyli lata nastoletnie. To właśnie wtedy głównym zadaniem młodego człowieka jest zbudowanie czegoś, co Erikson nazwał tożsamością ego. Co to dokładnie oznacza? Tożsamość ego to po prostu spójne i stabilne poczucie tego, kim się jest. To odpowiedź na fundamentalne pytania: kim jestem? W co wierzę? Jakie jest moje miejsce w społeczeństwie?
Posiadanie silnej tożsamości oznacza, że czujemy ciągłość, czujemy, że jesteśmy tą samą osobą w różnych sytuacjach i na przestrzeni czasu. A co się dzieje, jeśli ten kluczowy kryzys okresu dojrzewania nie zostanie pomyślnie rozwiązany? Erikson określił ten negatywny wynik jako rozproszenie tożsamości lub pomieszanie ról. Osoba, która tego doświadcza, czuje się zagubiona, niepewna i nie potrafi zdefiniować samej siebie. Może mieć trudności z podejmowaniem ważnych życiowych decyzji, takich jak wybór ścieżki kariery, budowanie trwałych relacji czy określenie własnych wartości. Brakuje jej wewnętrznego kompasu, który wskazywałby drogę. Podsumowując, teoria Erika Eriksona pokazuje nam tożsamość jako dynamiczny proces, a nie stałą cechę. Jak powiedzieliśmy na początku, nasza tożsamość jest wynikiem tego, jak radzimy sobie z wyzwaniami na różnych etapach życia. Najważniejszym z tych wyzwań jest to z okresu nastoletniego, kiedy to kształtujemy nasze fundamentalne poczucie tego, kim jesteśmy. Pomyślne przejście przez ten etap daje nam solidny fundament na resztę dorosłego życia. W poprzednich częściach naszej podróży po teoriach ja dowiedzieliśmy się, jak nasza tożsamość rozwija się na przestrzeni życia i jak ważne są dla niej wczesne doświadczenia. Teraz skupimy się na bardzo praktycznym aspekcie naszego ja, patrząc na nie przez pryzmat idei Alberta Bandury. Jego teoria daje odpowiedź na pytanie, dlaczego niektórzy z nas z odwagą podchodzą do wyzwań, a inni wycofują się, zanim jeszcze spróbują. Główny wniosek, który poznamy, jest prosty, ale niezwykle potężny. Kluczem do sukcesu i wytrwałości jest nasze wewnętrzne przekonanie o własnych zdolnościach. To, czy wierzysz, że potrafisz coś zrobić, ma ogromny wpływ na to, czy faktycznie ci się to uda. Przyjrzyjmy się teraz bliżej tej fascynującej koncepcji. Albert Bandura postrzegał nasze ja nie jako bierny obraz samego siebie, ale jako aktywnego regulatora naszych działań. Można powiedzieć, że nasze ja to wewnętrzny menedżer, który wyznacza cele, planuje i motywuje nas do działania. Aby wyjaśnić, jak ten menedżer podejmuje decyzje, Bandura wprowadził jedno z najważniejszych pojęć w psychologii – poczucie własnej skuteczności. Czym dokładnie jest to poczucie własnej skuteczności? Mówiąc najprościej, jest to twoja osobista wiara w to, że potrafisz skutecznie wykonać dane zadanie lub poradzić sobie w konkretnej sytuacji. To nie jest ogólne poczucie wartości, ale specyficzne przekonanie dotyczące twoich umiejętności. Na przykład możesz mieć wysokie poczucie skuteczności w gotowaniu, ale niskie w wystąpieniach publicznych. To wewnętrzny głos, który mówi dam radę albo to jest dla mnie za trudne. Teraz dochodzimy do kluczowej części. Jakie znaczenie ma to poczucie w naszym codziennym życiu?
Bandura jasno pokazał, że osoby z wysokim poczuciem własnej skuteczności zachowują się zupełnie inaczej niż te, którym go brakuje. Po pierwsze, osoby o wysokiej skuteczności są bardziej pewne siebie. Traktują trudne zadania jak wyzwania, które można pokonać, a nie jak zagrożenia, których należy unikać. Są bardziej ambitne i stawiają sobie wyżej poprzeczkę. Po drugie, i to jest niezwykle ważne, są one o wiele bardziej wytrwałe. Kiedy napotykają na trudności lub porażki, nie poddają się. Zamiast tego wkładają więcej wysiłku i szukają nowych strategii, aby osiągnąć cel. Ich wiara w sukces napędza ich do dalszego działania. A co dzieje się w przypadku osób z niskim poczuciem własnej skuteczności? Takie osoby wątpią w swoje możliwości i często unikają trudnych zadań. Gdy napotykają przeszkody, szybko się zniechęcają i rezygnują. Skupiają się na swoich słabościach i negatywnych scenariuszach, co dodatkowo osłabia ich motywację. Jak to wszystko łączy się z ideą ja jako regulatora działania, o której mówiliśmy na początku? Nasze ja używa poczucia skuteczności jako głównego narzędzia do regulowania naszego zachowania. Jeśli nasze ja ocenia, że mamy duże szanse na sukces w danym zadaniu, motywuje nas do podjęcia wysiłku. Jeśli natomiast ocenia, że szanse są małe, będzie nas zniechęcać do działania, aby oszczędzić energię i uniknąć porażki. Podsumowując, teoria Alberta Bandury pokazuje nam, że nasze przekonania o własnych zdolnościach mają realną moc. Jak powiedzieliśmy na wstępie, kluczową ideą jest poczucie własnej skuteczności, czyli nasza wiara w to, że potrafimy sprostać wyzwaniom. Ta wiara bezpośrednio wpływa na naszą pewność siebie, wytrwałość i ostatecznie na to, czy osiągamy swoje cele. To potężne przypomnienie, że sposób, w jaki myślimy o swoich możliwościach, kształtuje naszą rzeczywistość. Dotarliśmy do końca naszej podróży po fascynującym świecie teorii ja. W tym ostatnim rozdziale podsumujemy wszystko, czego się nauczyliśmy i połączymy wszystkie elementy w jedną spójną całość. Główny i najważniejszy wniosek, który płynie ze wszystkich omawianych teorii, jest następujący. Obraz, jaki mamy na swój temat, ma absolutnie kluczowe znaczenie dla naszego rozwoju, szczęścia i funkcjonowania w życiu. Celem tej części jest zebranie w jednym miejscu najważniejszych idei, które poznaliśmy, aby stworzyć pełny i klarowny obraz ludzkiej tożsamości. Zrobimy to, przypominając sobie po kolei wkład każdego z myślicieli, których omawialiśmy. Zacznijmy od przypomnienia sobie Carla Rogersa i jego humanistycznego spojrzenia. Jak pamiętamy, Rogers pokazał nam, że kluczem do dobrego samopoczucia jest harmonia między tym, kim jesteśmy naprawdę, a tym, kim pragniemy być. Jego teoria podkreślała naszą naturalną potrzebę rozwoju i samorealizacji.
Następnie cofnęliśmy się do pioniera, Williama Jamesa. To on dał nam fundamentalne narzędzie do myślenia o sobie, dzieląc ja na dwie części. Na ja jako podmiot, który myśli, oraz ja jako przedmiot naszych własnych myśli. Jego koncepcja poznawczej struktury ja stała się fundamentem dla wielu późniejszych teorii. Potem spojrzeliśmy na tożsamość z perspektywy psychoanalitycznej, omawiając ideę Heinza Kohuta. Kohut nauczył nas, jak kluczowa jest empatia i akceptacja w dzieciństwie dla zbudowania zdrowego i stabilnego poczucia własnej wartości na całe życie. Z kolei Erik Erikson pokazał nam, że tożsamość nie jest czymś stałym, ale rozwija się przez całe nasze życie. Przypomnieliśmy sobie, że przechodzimy przez serię kryzysów rozwojowych, a najważniejszy z nich w okresie dojrzewania decyduje o tym, czy znajdziemy swoje spójne ja. Następnie poznaliśmy bardzo praktyczną teorię Alberta Bandury. Bandura skupił się na naszym ja jako aktywnym regulatorze działania i wprowadził potężną ideę poczucia własnej skuteczności. Pokazał, że nasza wiara we własne możliwości ma bezpośredni wpływ na naszą wytrwałość i osiąganie celów. Na koniec warto wspomnieć o koncepcji, którą wprowadzili Hazel Markus i Paula Nurius, a która doskonale uzupełnia naszą wiedzę. Mówili oni o tak zwanych możliwych ja, czyli o naszych wyobrażeniach na temat tego, kim możemy stać się w przyszłości. Te wizje tego, kim chcemy być, a także tego, kim boimy się stać, działają jak potężny motywator, który nadaje kierunek naszym działaniom. Podsumowując, chociaż każda z tych teorii podchodzi do zagadnienia ja z nieco innej strony, razem tworzą one niezwykle bogaty i pełny obraz człowieka. Jak powiedzieliśmy na samym początku, wszystkie te perspektywy zgodnie pokazują, że nasz wewnętrzny obraz samego siebie jest absolutnie kluczowy. Wszystkie te idee opisują człowieka, który nieustannie dąży do zrozumienia samego siebie i do osiągnięcia harmonii między tym, kim jest, a tym, kim pragnie być.